Zaczynamy taki mini projekt, który będę tutaj dokumentować na YouTubie w formie takich w miarę regularnych vlogów, w których to będę pokazywać, jak moja forma może zmienić się na przestrzeni miesiąca, czyli na przestrzeni około trzydziestu dni. Z tego względu, że ja potrzebuję motywacji, bo mniej więcej za miesiąc wyjeżdżamy na wakacje. Chcę sobie tam na tych wakacjach zrobić fajne zdjęcia, chcę się też dobrze czuć w bikini, chcę trochę wyostrzyć tą formę, no bo w ostatnim czasie miałam trochę więcej luzu, zarówno z jedzeniem, jak i tutaj może nie do końca z treningami, chociaż był tu większy freestyle. W każdym razie chcę się zmotywować tą serią i może też zmotywuję kogoś do podjęcia właśnie takich działań. Uważam, że w miesiąc naprawdę sporo można zmienić i będę próbować to właśnie przedstawić na swoim przykładzie. Nie jestem osobą początkującą. Wszelkie bodźce treningowe nie będą już mi dawać aż takich tutaj zmian, jak na przykład przy osobie, która jest niezaawansowana. Jestem tutaj ciekawa, jak to wszystko u mnie może się zmienić na przestrzeni tego całego miesiąca. Więc będę starała się działać na sto procent, ale nie za wszelką cenę. Zawsze tutaj trzeba pamiętać o tym, że coś jest lepsze niż nic. Będą różne dni, będą takie dni, że będę biegać, jeździć na rowerze, robić treningi, a będę mieć też takie dni, że będę zawalona robotą, zawalona obowiązkami i po prostu nie będę w stanie mm, zrobić tyle, ile bym chciała. W każdym razie forma obecnie prezentuje się w ten sposób. Jesteśmy też po weekendzie, długim weekendzie we Wrocławiu. Byłam na koncercie Edka i nie ograniczałam się tam pod kątem jedzenia. Jadłam z głową, ale też się nie ograniczałam. Czuję, że trzymam w sobie bardzo dużo wody. Jest tutaj ta retencja, bo przed wyjazdem byłam bardziej wyostrzona i przed wyjazdem ważyłam też sześćdziesiąt jeden kilo. Teraz ważę sześćdziesiąt jeden i siedem. Jestem przy końcówce okresu. Miary prezentują się w ten sposób. Robiłam je przed chwilką. Natomiast ja zawsze zarówno pomiary wagi, jak i właśnie pomiary swojego ciała robię bez ubrań, więc no nie będę tego pokazywać na filmiku, bo to nie jest platforma od tego. W każdym razie forma prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy bez napinki, po prostu z rana po porannej toalecie. Tak prezentuje nam się tutaj ten boczek i tak prezentuje się tył. No i co? Będziemy próbować to wszystko w te trzydzieści dni zmienić. Także lecimy z pierwszym dniem. Pierwszy dzień zaczynamy sobie od treningu, jakim jest bieganko. W tym tygodniu mam jeszcze taki delikatny freestyle, z tego względu, że w niedzielę mam urodziny i stwierdziłam, że jeszcze w tym tygodniu będę sobie tak treningowo robić to, co mi się trochę podoba. Natomiast już po dwudziestym czwartym sierpnia zostanie mniej więcej miesiąc właśnie do wakacji, także traktuję sobie ten teraz tydzień troszeczkę tak wprowadzająco, żeby się do tego wszystkiego przyzwyczaić. Też od wczoraj mam już catering z powrotem, bo współpracuję tutaj z marką Eatwell, to jest taki lokalny catering i współpracuję tam na takiej zasadzie, że też powoli pomagam im poprawiać diety, które mają u siebie. Zrobiliśmy wspólnie dietę bez laktozy, no i właśnie mm, teraz też będę zabierać ją za inne diety. W każdym razie no poniekąd Moja praca wymaga też tego, żeby sprawdzić, czy to, co przepisałam, jest smaczne i tak dalej. Więc wysyłają mi dietę trzy tysiące kalorii. Mogła też to przetestować, jak to wygląda przy wyższych kalorycznościach, czy nie rozjeżdżają nam się tutaj te przepisy smakowe i tak dalej, więc no, mam taką małą kontrolę jakości. Ten catering jest mi wysyłany, więc będzie mi tutaj troszkę łatwiej. Nie będę jeść tych trzech tysięcy kalorii, będę się tutaj dzielić właśnie z albo z Kubą, albo z mamą, z tego względu, żeby oni mi mogli powiedzieć ze swoimi kubkami smakowymi, które nie są spaczone dietami, czy to wszystko jest na pewno smaczne i czy to się w ogóle nadaje do jedzenia. Także będę spożywać obecnie około tysiąc pięćset do tysiąc siedemset kalorii w zależności od dnia. Tak, jest to mało, szczególnie jeżeli zobaczycie, ile tej aktywności będzie raczej w przeciągu całego dnia, całego tygodnia, ale został mi miesiąc, więc to nie będzie tak, że będę te tysiąc pięćset, tysiąc siedemset trzymać, nie wiem, przez dwanaście szesnaście tygodni, tylko będę to trzymać prawdopodobnie przez około cztery tygodnie, a że po drodze wypada mi, yy, wypadają jeszcze moje urodziny, gdzie no nie mam zamiaru się ograniczać i trzymać tej diety, w sensie tych niskich kalorii, no to takie tysiąc pięćset, tysiąc siedemset mi jak najbardziej wystarczy. Jeżeli oczywiście będę się źle czuła, będę tutaj widzieć, że yy, gdzieś tam te myśli odnośnie jedzenia też nie są na yy, dobrym miejscu, to oczywiście będę tutaj reagować. Natomiast znam też swój organizm już na tyle, że wiem, że po prostu przy tych kaloriach, przy aktywności, którą mam, ta waga sobie spada, a ja czuję się naprawdę, naprawdę spoko. Pobiegane wyszło nam tutaj sześć kilometrów i mamy tempo sześć na kilometr, więc nie był to jakoś turbo szybki bieg. Staram się tak na spokojnie sobie wrócić po tym weekendzie. Wczoraj też zrobiliśmy piątkę i tam chyba był czas pięć pięćdziesiąt pięć czy coś w tym stylu. W każdym razie jest to drugie bieganie w tym tygodniu. Średnie tętno też sto trzydzieści sześć uderzeń na minutę, także też całkiem, całkiem przyzwoicie. Chciałabym jeszcze w tym dniu zrobić sobie trening siłowy, trening dołu, więc też nie chciałam przesadzać z tymi kilometrami. Chciałam się tak troszkę rozbiegać, natomiast trening siłowy zrobię wieczorem. Ja ogólnie robię tak, że jeżeli robię sobie trening jakiś wytrzymałościowy i trening siłowy tego samego dnia, to staram się nie robić tych jednostek zaraz po sobie, chyba że na przykład robię bieganie plus trening góry. Ale jeżeli robię trening dołu, no to staram się tego nie robić przed bieganiem, przed rowerem albo zaraz po bieganiu bądź po rowerze. Natomiast jeżeli na przykład poszłabym pływać, no to tutaj w ogóle odpada trening siłowy zarówno góry, jak i dołu przed lub po, bo po prostu pływanie jest no, mocno angażujące dla całego ciała. No i dobrze, mamy tutaj po bieganku śniadanko, więc jest tutaj sałateczka, rukola, miks sałat, pomidor, ogóreczek i do tego mam bajgla i to jest właśnie bajgielek z pastą z kurczaka. Nie wiem, czy tutaj dobrze to widać. Prezentuje się to w ten sposób. Tutaj mamy całkiem fajną ilość białeczka. Wszystko się wyświetli na ekranie.
Do tego woda, potem jakaś kawusia. Tak się prezentuje śniadanko, u mnie raczej na wytrawnie. Wolę w ten sposób, bardziej mnie trzyma. I też wiem, że wieczorami bardziej chce mi się słodkiego, więc w taki sposób to sobie ustawiam. Nie narzucam sobie tutaj, że owsianka na śniadanie musi być, albo że jajka muszą być na śniadanie. Czasami jem coś słodkiego, czasami jem coś innego, ale zazwyczaj staram się, żeby to było wytrawne, bo po prostu mnie to dłużej trzyma. A kolację preferuję na słodko. Nadeszła w końcu pora obiadu i mam tutaj w sumie zlepek tego, co dostałam na obiad, podwieczorek i na kolację, ale to z tego względu, że chcę podzielić się z mamą, żeby też mi zaopiniowała, czy to, co tam rozpisuję w tych dietkach, jest dobre. Więc mamy tak, cukinię zapiekaną z soczewicą i z warzywami. Mamy też boczniaki smażone z ziołami i z dipem z serka wiejskiego. Do tej cukinii też jest taki dip ziołowy. Natomiast jeżeli chodzi o podwieczorek, to jest tutaj zupa, mm, krem z pieczonej papryki. Natomiast no kolację myślę, że zrobię sobie na słodko, czyli moją ulubioną chmurkę. Tak się to jedzonko prezentuje. Tutaj mamy tą cukinię nadziewaną takim ala sosem bolońskim, tylko właśnie zamiast mięsa mamy tutaj soczewicę. Tu są te boczniaki i do tego ten sos z serka wiejskiego. Jak robię sobie taką chmurkę, to przede wszystkim muszę zacząć od galaretki. Ja mam taką galaretkę z All Nutrition, ona jest bez dodatku cukru. Jej potrzebuję tak około piętnastu do szesnastu gramów, więc daję sobie takie, no, no come on. O, takie trzy i pół, cztery łyżeczki, w zależności od tego, jak bardzo kopiate one są. Zalewam to ciepłą wodą, odrobina, bo zależy mi na czasie, chcę, żeby to w miarę szybko sobie przystygło, więc w tym wrzątku to sobie, znaczy nie wrzątku, w gorącej wodzie to sobie rozpuszczam. Co to za liść? I jak to mi się ładnie rozpuści, to dolewam zimnej wody i wstawiam to wszystko na chwilę do lodóweczki. Jak będzie zimne, takie już na granicy, że zaczyna powoli tężeć, tak gęstnieje, to wtedy będę wlewać to sobie do większej miski. To wszystko będę ubijać, aż powstanie mi taka jednolita piana. Jak ta piana mi z tej galaretki się zrobi, to wtedy dodaję po łyżeczce skyra i wszystko razem ubijam, aż dodam tyle skyra, ile chcę. Zazwyczaj jest to od stu pięćdziesięciu do dwustu gramów. Wkładam to wszystko do lodówki na jakieś dwie godzinki, trzy, no po prostu do kolacji i mam świetny, mm, świetną kolację, która nie jest jakaś turbokaloryczna, ale jest dość mocno zapychająca, jest smaczna, jest słodka i to jest tak naprawdę wszystko, czego potrzebuję na kolację.
Pierwszy voiceover z tej serii, tak jak mówiłam, mamy tutaj trening siłowy dołu. Mamy już też takie godziny wieczorne, popołudniowe, więc trochę te nogi po porannym bieganiu odpoczęły.
Chcę sobie tak podzielić te jednostki treningowe na zasadzie, że robię góra, dół, góra, dół. Jeżeli będzie taki tydzień, w którym będę w stanie zrobić tylko trzy jednostki z różnych względów, to to będzie to góra, dół i full body workout. W każdym razie ten mm, pierwszy trening siłowy dołu, który robię w tygodniu, chcę zrobić taki bardziej siłowy. Będą trzy główne ćwiczenia wielostawowe, które będą operować na trochę wyższych ciężarach. Powoli będę starała sobie tutaj zwiększać, dodawać tego ciężaru, albo po prostu będę sobie tutaj zwiększać liczbę powtórzeń. Na razie robię na pięćdziesięciu kilogramach, więc nie jest to aż tak dużo, jak podnosiłam kiedyś, bo mój rekord to jest sto dziesięć kilogramów, więc no sporo mniej. Natomiast powoli, powoli wracam do tego treningu siłowego. No nie trenuję już trójboju, mam zupełnie inne cele, więc też y, inaczej będzie ten trening obecnie wyglądać. Kolejnym ćwiczeniem, ćwiczeniem, które bardzo, bardzo lubię na pośladki, no to jest tutaj glute bridge. I on o wiele bardziej mi pasuje niż hip thrust, łatwiej mi się jest ustawić, szybciej można się ustawić, więc raczej korzystam z glute bridge'u, ale myślę, że w ten drugi dzień treningowy będę tutaj sobie z hip thrustów też korzystać, tylko na mniejszym ciężarze, z tego względu, że część bumperów służy mi wtedy jako no taka mini ławeczka, taka podpórka, bo ławeczkę mam za wysoką do tego i o wiele łatwiej mi się jest ustawić po prostu na tych bumperach, więc wtedy zwiększam sobie liczbę powtórzeń i po prostu nabijam objętości powtórzeniami. Staram się też robić to bardziej dynamicznie, żeby przełożyło mi się to na właśnie bieganie czy na rower. I ogólnie jeżeli chodzi o ten trening, no to ja dość mocno skupiam się też na pośladkach, z tego względu, że nogi mi się podobają takie, jakie są i już robienie przysiadów, jazda na rowerze, czy właśnie robienie chociażby bułgarów, które będę wykonywać w drugi dzień, to już mi wystarcza, żeby fajnie sobie te uda tutaj rozpracować. Natomiast no, główny fokus mam na pośladki, tak jak chyba większość dziewczyn. W każdym razie kolejne ćwiczenie R D L. Jeżeli masz tutaj problem z tym, że nie czujesz do końca tego ćwiczenia, to wyobraź sobie, że za tobą są drzwi, które musisz tymi pośladkami zamknąć. I wtedy o wiele inaczej myśli się o tym ruchu, o wiele łatwiej się go wykonuje według mnie. Więc yy, spróbuj sobie coś takiego. Jeżeli masz nadal problem, ustaw się mm, blisko ściany, no i staraj się cały czas tymi pośladkami y, w trakcie tego ruchu schodzenia w dół dotykać pośladkami właśnie ściany, więc y, wtedy o wiele łatwiej się ten ruch wykonuje. No i na, na dobicie to już jest czwarte ćwiczenie na przywodziciele, y, Cossack Squat.
Po tym jeszcze była seria na brzuch, no i tak jak mówiłam, nie ma dużo ćwiczeń, wyższe obciążenie. Nie chciałam się też tutaj straszować, bo czeka mnie prawdopodobnie jeszcze stukilometrowa przejażdżka na rowerze w tym tygodniu, taka urodzinowa, więc też nie chciałam się tutaj tak totalnie zdemolować.
Pewnie nie będzie mnie jakoś tutaj turbo dobrze widać, natomiast kończymy tak naprawdę pierwszy dzień mojego wyzwania, pierwszy taki mocno wprowadzający. Pojadłam, jestem już wykąpana, jest godzina dwudziesta dwadzieścia osiem, jak przystało na porządnego emeryta. Jestem praktycznie gotowa do spania, natomiast chcę sobie kilka rzeczy zaplanować um, z pracą, bo takie są uroki posiadania własnej działalności, że trzeba się samemu pilnować. I powrót po wakacjach, urlopach, wyjazdach jest bardzo, bardzo ciężki, bo muszę to wszystko po prostu zaplanować, żeby wiedzieć, co mam robić, od czego mam zacząć, żeby nie marnować czasu na zastanawianie się, co ja mam teraz robić. Więc muszę sobie to wszystko poplanować, żeby już od jutra po prostu siadać i robić swoje. Muszę pewne rzeczy przemyśleć, rozplanować i tak dalej, więc trochę jeszcze przed tym komputerem posiedzę, ale ze względu na to, że wczoraj oglądaliśmy Harry'ego Pottera do późna, to chcę się też dzisiaj wyspać, więc pewnie jeszcze tak z pół godzinki, godzinkę posiedzę. Wymyję ząbki, wymyję twarz, nałożę kremy, chwilkę poczytam i pójdę spać. Także na dzisiaj to tyle.